Cześć, z tej strony Marcin z usaimport. Korzystając ze wspaniałej dzisiejszej pogody, postanowiłem wsiąść na moją czarną strzałę i przyjechać do chłopaków do warsztatu, żeby pokazać Wam, co ciekawego przyjechało do nas do naprawy w tym tygodniu. Zapraszam. Pierwszym autem, które chcę Wam tu dzisiaj pokazać, jest to auto Kia Stinger w wersji GT2, wyposażona w silnik 3,3 litra o mocy 368 koni mechanicznych, 510 Nm. Samochód sprowadziliśmy do naszego klienta z Ukrainy. Tu jak widzicie, za dużo się nie stało. Brzydko to wygląda, ale uszkodzenia nie są duże. Mamy do wstawienia podłużnicę, tam maska, błotnik, chłodnice ocalały, zderzak. Na tą chwilę samochód wyszedł około 90 tysięcy. Liczymy tam około 10 tysięcy akcyza, naprawa około 25. Wystrzeliły tutaj poduszki, poduszka kierowcy, kurtyna, kolanówka, tak jak widzicie. Bardzo fajne wyposażenie, ta kierownica jak w Mercedesie AMG, bardzo fajnie wygląda. Karbony. No, na samochodzie są naklejki, które pewnie właściciel będzie chciał usunąć, <laughs> no, chyba że mu się to spodoba, chociaż wątpię. Auto wyposażone w podwójne wydechy. Super samochód, tak. Za tą cenę uważam, że nie ma nic lepszego. Taka Kia może się śmiało ścigać i wyścigać te Audi S-ki. No do M-ki mu trochę też brakuje, ale no, samochód robi niesamowite wrażenie. Super w ogóle się tym jeździ, tak? Także polecam. Za tą cenę to nic lepszego nie kupimy sportowego. Jedziemy dalej. Mamy tutaj Dodge Ram do opalania w terenie, Jeepa Wagonera, o których Wam opowiadałem wcześniej. No i Mercedes nasz Cela z 2015 roku przyjechał do nas w niedzielę. Auto bardzo fajnie wyszło do tej pory, bo tam około 45 800 z prowizją, z podatkami i tak dalej. Wartość to około 70 tysięcy takiego auta. Środek ładny, no, trochę śmieci, jak to zwykle w tych samochodach z USA. Ten pęknięty fotel to jest standard. Mieliśmy tych Mercedesów cele już w naszej firmie wiele i każdy miał popękany fotel. Te fotele są bardzo wygodne. Auto w typowym dla tych aut czarnym kolorze. Uszkodzenia bardzo małe, tam z drugiej strony uszkodzony jest błotnik, zderzak, delikatnie drzwi. Jakiś tam PDR-em coś będziemy wyciągać, ale jeszcze chłopaki mi dokładnie nie powiedzieli. Te halogeny wypadałoby zmienić, bo to jednak nie wygląda zbyt ładnie i pewnie wsadzimy tutaj LEDy. Także auto będzie wyglądało bardzo ładnie, nowocześnie, szczególnie w tym czarnym kolorze, tak, który tutaj robi robotę. Mamy tu jeszcze Subaru Outbacka w wersji Wilderness z 22 roku, ale opowiem Wam o nim w następnym odcinku. Tu są jakieś nieduże uszkodzenia, no ale na tego Subaru przyjdzie jeszcze czas.
Najlepsze zostawiłem Wam na koniec. To unikatowa Honda S2000 z 2002 roku z silnikiem wolnossącym o mocy 240 koni. Chłopaki się już za nią wzięli. Autko bardzo mało uszkodzone, tu żadne poduszki tak nie wyskoczyły. Fajne, super auto do driftu, wygodne fotele, skrzynia manualna, uszkodzenia, prawy tył. Tutaj musiał po prostu ktoś nie opanować mocy i tyłek mu odjechał. Super kolor, tak, ten srebrny, bardzo to fajnie wygląda. No generalnie auto jest bardzo rzadko spotykane u nas na drogach. Środeczek proszę, fajnie wygląda, tak, trochę przypomina Subaru BRZ-a. No, myślę, że naprawę pewnie zrobimy w parę dni. Tak, tutaj srebrny kolor to jest dosyć ciężkie do wymalowania, ale oczywiście damy sobie z tym radę. Tutaj lewa strona nieuszkodzona, trochę wanna. Tutaj Wam dokładnie pokażę ten tył. Chłopaki to już trochę pociągnęli na ramię. Tego błotnika raczej się nie uda uratować. Będziemy wstawiali poszycie.